To, co za chwilę usłyszycie, to relacja, świadectwo z wizyty w piekle. Bill Wiese jest to człowiek, który pewnej nocy został pochwycony przez Boga do piekła. Nie dlatego, że sobie zasłużył, ale dlatego, że Bóg pragnął przypomnieć przez niego ciału Chrystusa, ludziom na świecie, że piekło jest realne i że człowiek, który nie odda swojego życia Chrystusowi, może do tego piekła trafić. Jest to materiał dla ludzi o mocnych nerwach, dlatego że ta relacja zawiera drastyczne szczegóły właśnie z tej wizyty w piekle. Więc jeśli nie jesteś pewny swojej tożsamości w Jezusie Chrystusie, jeśli masz jakieś lęki, to nie oglądaj tego świadectwa. Natomiast jeśli pragniesz dowiedzieć się, czy piekło jest realne, zobacz to świadectwo, ale przede wszystkim przeczytaj Nowy Testament.
On November 23rd, 1998, I had an experience that truly changed my life.
23 listopada 1998 roku miałem doświadczenie, które naprawdę zmieniło moje życie. I teraz nie ma znaczenia, czy uwierzysz w moje doświadczenie, liczy się to, co Biblia mówi na temat piekła.
Now, it doesn't matter if you believe my experience. What matters is that you check out what the Word of God has to say about hell and avoid it just the same.
I mam nadzieję, że tak samo jak ja, ty go unikniesz.
This was not a near-death experience.
To nie było doświadczenie bliskie śmierci, to było właściwie doświadczenie poza ciałem.
This was actually an out-of-body experience that would be classified as a vision in the Bible.
Zostałoby to zaklasyfikowane jako wizja w Biblii.
In 2 Corinthians 12:2, Paul, when he was caught up into heaven in a vision, he said whether in the body or out of the body, he didn't know.
W drugim liście do Koryntian apostoł Paweł napisał, że został pochwycony do nieba w wizji. Powiedział, że nie wie, czy to w ciele, czy poza ciałem, ale Pan pokazał mi, że to było w ciele.
But the Lord showed me that I left my body. Now, my wife and I had attended a prayer meeting every Sunday night.
Moja żona i ja uczestniczyliśmy w spotkaniu modlitewnym, tak jak w każdą niedzielę wieczorem.
We came home from this prayer meeting, went to bed like any other normal night.
Wróciliśmy do domu z tego spotkania, położyliśmy się spać jak w każdą normalną noc.
I had never studied the topic of hell at this point.
Ja też nigdy nie studiowałem tematu piekła, nigdy nie oglądałem horrorów, nigdy nie piłem, nigdy nie brałem narkotyków i nigdy wcześniej nie miałem wizji wcześniej.
I had never gone to dark movies. I'd never drank. I'd never taken drugs. And I never had a vision before. And I got up at 3 o'clock in the morning just to get a glass of water.
Wstałem o 3 nad ranem tylko po szklankę wody i nagle zostałem wyciągnięty z mojego ciała.
And suddenly I was pulled out of my body, like being drawn up out of your body.
I kiedy zostałem wyciągnięty, pochwycony z mojego ciała, znalazłem się w powietrzu i leciałem w dół długiego tunelu.
And I found myself falling through the air down this long tunnel. And it was getting hotter and hotter.
Robiło się coraz goręcej i goręcej, aż w końcu wylądowałem na kamiennej podłodze.
And then I landed on a stone floor in an actual prison cell in hell.
Wylądowałem w prawdziwej celi więziennej w środku piekła.
Rough-hewn stone walls, bars, filthy, stinking, dirty prison cell, but like a dungeon.
Wokół mnie były kamienne ściany. To była brudna cela więzienna, jakby loch, i zastanawiałem się, jak ja się tu dostałem, dlaczego tu jestem.
And I wondered, how did I get here? Why am I here? I was fully awake and cognizant.
Byłem w pełni rozbudzony i świadomy, spojrzałem w górę i widziałem dwie ogromne bestie w celi.
I looked up and I saw these two enormous beasts in the cell, these demons, reptilish in appearance, bumps and scales all over the one's body, huge jaws, sunken in eyes, claws about a foot long, and they were pacing in this cell like a vicious, caged animal.
To były demony. Z wyglądu były podobne do gadów. Miały guzy i łuski na całym ciele, ogromne szczęki, zapadnięte oczy, pazury o długości około jednej stopy i krążyli po tej celi jak złośliwe zwierzęta w klatce.
And they had the most ferocious demeanor about them.
Zachowywały się jak najbardziej okrutne zwierzęta, żywiły skrajną nienawiść do Boga, bluźnieli, przeklinali Boga, a potem skierowali tą nienawiść prosto we mnie.
They had an extreme hatred for God. They were blaspheming and cursing God. And then they had this hatred they directed towards me. The one picked Me up, threw me into the wall of this prison cell.
Jeden z nich podniósł mnie, rzucił mnie w ścianę i kiedy uderzyłem w ścianę, usłyszałem i poczułem, jakby moje kości się połamały.
I hit the wall. I felt like bones had broken. Even though a spirit doesn't have bones, it felt that way. I collapsed on the floor, and I wondered, how could I be alive through this?
Choć wiem, że duch nie ma kości, to jednak czułem się tak, jakby moje kości zostały złamane.
The other demon picked me up, dug its claws in my chest, and just tore the flesh open.
Drugi demon podniósł mnie, wbił mi pazury w pierś i po prostu rozdarł moje ciało.
I couldn't believe I was surviving this.
Nie mogłem uwierzyć, że naprawdę to przeżyłem.
How could I be alive through this?
Jak ja mogłem coś takiego przeżywać?
I noticed I had a body. Remember Luke 16, he wanted a drop of water to cool his tongue.
W Łukasza 16 w przypowieści o bogaczu i Łazarzu czytamy o tym, że bogacz posiadał usta do mówienia i miał ciało w piekle, które odczuwało te wszystkie męki.
He had a mouth to speak and so forth. But this body withstands the torments. And I noticed, though, there was no blood or water coming from wounds.
I to, co zauważyłem, to, że żadna krew nie wypływała z moich ran.
But Leviticus 17:11 says the life of the flesh is in the blood.
Księga Kapłańska 17:11 mówi, że życie ciała jest we krwi.
Well, there's no life in hell, so there's no blood.
No ale cóż, w piekle nie ma żadnego życia, więc nie ma krwi.
And there's not one drop of water in hell. And these demons have no mercy over you whatsoever.
W piekle nie ma również ani jednej kropli wody, a te demony nie mają nad tobą żadnej litości.
They have an extreme hatred for you.
Żywią do ciebie skrajną nienawiść.
Now, about this time it went dark. I believed it was God's presence there to illuminate it so I could see.
W tamtym czasie zaczęło się robić coraz ciemniej i nagle jakby Boża obecność oświeciła to miejsce, więc mogłem zobaczyć i poczuć to światło.
But then he withdrew his light and it resumed its normal state of absolute pitch black darkness.
Ale w tym momencie on wycofał to światło i powróciłem do tego stanu kompletnej ciemności, ciemności jak smoła.
You cannot see the hand in front of your face. While I was taken out of this prison cell, I was placed over next to this large raging pit of fire that was actually about a mile across, with flames raging high up in this open cavern.
Nie widziałem ręki przed twarzą. I wtedy w tym momencie zostałem umieszczony w dole, w którym szalał ogień. Ten dół miał około mili w poprzek. W środku były płomienie szalejące wysoko, pod samy sufit tej jaskini.
And this is where I could first see people. There were thousands of people inside this pit screaming and burning.
I tutaj po raz pierwszy mogłem zobaczyć ludzi. W tym dole były tysiące ludzi. Krzyczeli się i byli paleni.
It was so horrendous to see a person on fire.
To było takie przerażające widzieć płonących ludzi.
They just looked like skeletons.
Po prostu wyglądały jakby szkielety.
And the screams were so loud and deafening.
Krzyki były tak głośne i ogłuszające, że chciałem uciec od tych krzyków, ale nie mogłem.
You want to get away from the screams, but you can't. Now, I understood I was down deep in the earth.
I zrozumiałem, że byłem głęboko w ziemi.
I descended to get there. I ascended when I left.
Zszedłem, aby się tam dostać. Wszedłem i kiedy wyszedłem, zrozumiałem, że były różne poziomy udręki i stopnie kary.
And I understood there were different levels of torment and degrees of punishment. But there is no tolerable, comfortable level in hell.
Ale nie ma czegoś takiego jak znośny poziom, wygodny poziom w piekle.
Any area is far worse than you can imagine.
Każdy obszar jest znacznie gorszy niż możesz sobie wyobrazić.
I wanted to talk to a person, but you're kept isolated and alone for all eternity.
Chcesz porozmawiać z jakąś osobą, ale jesteś odizolowany i samotny przez całą wieczność.
You never, ever get to be with people.
Nigdy przenigdy nie będziesz z ludźmi przez całą wieczność.
For all eternity, you're kept by yourself.
Jesteś sam.
You know, I thought about my wife up on the earth, and I understood I'll never get to say goodbye to her.
Wiesz, ja myślałem o mojej żonie, myślałem o tym, co jest na ziemi i zrozumiałem, że już nigdy się z nią nie pożegnam. Nie zdajesz sobie sprawy z tego, jak dręcząca jest to myśl.
You don't realize how tormenting of a thought that is.
Wiesz, że nigdy nie będę z żoną, że już nigdy nie będę się nią cieszył, że nigdy nie potrzymam jej za rękę
You know, I'll never get to be with my wife, enjoy her, hold her, and to not have any finality with your loved ones is extremely tormenting, that for all eternity, you'll never know that I still exist, that I'm down deep in the earth.
i że już nigdy więcej nie będę mieć styczności z moimi bliskimi. Jest to niezwykle dręczące. Ta myśl i to trwa przez całą wieczność. Moja rodzina nigdy nie dowie się, że istnieje gdzieś głęboko w ziemi.
You know, death does not mean cease to exist.
Wiesz, śmierć nie oznacza, że przestajesz istnieć.
Death means separation from God.
Śmierć oznacza oddzielenie od Boga.
You still exist.
Nadal istniejesz.
And I just missed her so much. I wanted to be with her so much.
Bardzo tęskniłem za moją żoną i tak bardzo chciałem z nią być.
And the stench in hell is so foul and putrid, the
Smród w piekle jest taki paskudny i zgniły, że jest to jeden z najgorszych możliwych smrodów.
worst open sewer you can ever imagine.
And the demons themselves have a disgusting foul odor to them, and the smell of burning sulfur.
jaki tylko możesz sobie wyobrazić. A same demony mają obrzydliwie nieprzyjemny zapach, zapach palącej się siarki, więc musisz walczyć nawet o najmniejszą odrobinę tlenu.
So you have to fight for even the tiniest bit of oxygen. You don't ever get to go to sleep.
Nie możesz spać, jesteś kompletnie wyczerpany i nigdy, nigdy nie idziesz spać.
You're completely exhausted and you never, ever get to go to sleep. You're hungry.
Jesteś głodny i nigdy nie możesz niczego zjeść.
You never get to eat. You're thirsty. Remember the rich man, Luke 16, wanted one drop of water to cool his tongue.
Jesteś spragniony i nie możesz zostać napojony. Pamiętaj Łukasza 16, przypowieść o bogaczu i Łazarzu.
You never get that drop of water.
Chciał, aby jedna kropla wody ochłodziła mu język.
The fear level that you experience in hell is so far beyond anything you can imagine.
Cóż, nigdy nie dostaniesz też tej kropli wody.
And I know something about fear.
A poziom strachu, którego doświadczasz w piekle, jest do tej pory ponad wszystko, co mogłem sobie wyobrazić.
I was attacked by a 10-foot tiger shark, pulled down under the water. Well, that fear that I felt at that moment paled in comparison to what you feel in hell.
Wiesz, ja coś wiem o strachu. Zostałem kiedyś zaatakowany przez rekina tygrysiego. Zostałem wciągnięty pod wodę i ten strach, kiedy czułem w tym momencie, gdy zostałem zaatakowany przez rekina, blednie w porównaniu z tym, co czujesz w piekle.
I saw maggots crawling all over everything, and snakes, demons that were only 2 and 3 feet tall, some were larger, twisted, deformed, grotesque.
Widziałem tam robaki pełzające po wszystkim, węże, demony, które miały 2 lub 3 stopy wysokości i niektóre były o wiele większe, pokręcone, zdeformowane.
When I was looking at all this horror, something began lifting me up this dark tunnel. And then suddenly this bright light appeared.
Kiedy patrzyłem na cały ten horror, coś zaczęło nagle podnosić mnie z tego ciemnego tunelu.
I knew immediately who it was. And I just called out his name.
Pojawiło się jasne światło i od razu wiedziałem, kto to był.
I said, Jesus. He said, I am.
Wiedziałem, że to był Jezus i powiedziałem Jezus, a On odpowiedział ja jestem.
When he said that, I went out. I passed out, and I don't know if I died, but he touched me.
I kiedy powiedział ja jestem, ja zemdlałem.
When I came to, it was at his feet that I realized that if he wouldn't have gone to the cross, I would be in that place for all eternity.
I nie wiem, czy umarłem, ale kiedy dotknął mnie, kiedy doszedłem do siebie, byłem u Jego stóp i zdałem sobie sprawę, że gdyby nie poszedł na ten krzyż, to byłbym w tym miejscu przez całą moją wieczność.
And I was so grateful for the cross.
Byłem bardzo wdzięczny za krzyż i za to, co dla mnie zrobił.
I just want to thank him over and over and over.
Chciałem tylko Mu dziękować. Nie chciałem zadawać Mu żadnych pytań, ale myśli zaczęły przychodzić mi do głowy, a On odpowiadał na moje myśli.
I didn't want to ask him any questions, but thoughts started coming to my mind, and he would answer my thoughts.
I było 8 różnych rzeczy, o którego zapytałem i On odpowiedział mi na nie, ale podzielę się z Tobą tylko dwoma.
And there was 8 different things that he answered for me. But I'm just going to share 2 of them with you. One is I thought, Lord, why did you send me to this horrible place?
Jedna z nich to było: Panie, dlaczego mnie wysłałeś do tego okropnego miejsca?
He said, because many people do not believe hell is real.
A On odpowiedział, że wielu ludzi nie wierzy w to, że piekło jest prawdziwe.
He said, even some of my own people do not believe hell exists.
Nawet wielu chrześcijan w to nie wierzy.
The second thing was
Drugą rzeczą było, wiesz, Bóg zablokował mi w głowie świadomość, że jestem chrześcijaninem.
the hopelessness. You see, God blocked it from my mind that I was a Christian.
Ukrył ten fakt przede mną.
He hid that fact from me. Many scriptures in the Bible that point that out, but he hid it from me for this reason.
A ukrył ten fakt przede mną z tego powodu, że kiedy miałbym świadomość, że jestem chrześcijaninem, zacząłbym wołać do Niego, a On musiałby mnie stamtąd wyciągnąć.
You see, if I was there as a Christian, which I was, but I didn't realize, I would have known, praise God, he's getting me out of here.
Musiałem poznać to miejsce jako osoba niezbawiona.
But as an unsaved person, he wanted me to experience what they feel.
On chciał, żebym doświadczył tego, co czują ci ludzie, jaka to jest beznadziejność.
Hopelessness.
I nawet nie wiesz, jak to jest być absolutnie takim beznadziejnym miejscu.
And you don't know what it's like to be absolutely hopeless for all eternity. You understand you're never, ever going to get out of this place.
Przez całą wieczność tam jesteś i nie wyjdziesz z tego miejsca nigdy, przenigdy.
There's not going to be anybody come rescue you.
Nikt się nie uratuje, nigdy się nie wydostaniesz.
You'll never get out.
Jest to właśnie ta najgorsza część piekła.
That's the worst part of hell.
Rozumiesz to, że nigdy się stamtąd nie wydostaniesz.
Understanding that you're never going to get out. You know, the most Important aspect of this vision that Jesus shared with me was a piece of his heart.
Najważniejszy aspekt tej wizji, którym podzielił się ze mną Jezus, to było poznanie kawałka Jego serca.
He allowed me to feel a little bit of what he feels, the anguish he feels for a soul going into hell, the great love he has for people.
Pozwolił mi poczuć trochę tego, co czuje On, że jakie cierpienie odczuwa z powodu duszy idącej do piekła. Jest to tak ogromna miłość, którą On ma do ludzi.
It was so overwhelming, I couldn't even bear to stand to feel even a piece of it.
Byłem przytłoczony tą miłością i moje serce nie było w stanie pomieścić nawet kawałka tej miłości.
But Ephesians 3:19 said, his love passes knowledge.
Ale Efezjan 3:19 mówi, że Jego miłość przechodzi wszelkie zrozumienie.
But the reason hell is so horrible is because it's a place absent from God's goodness and his attributes.
A powód, dla którego piekło jest tak okropnym miejscem, dlatego że jest to miejsce, w którym nie ma Bożej dobroci.
You know, all good comes from God, James 1:17 states.
Nie ma żadnych z Jego atrybutów, dlatego że wszelkie dobro pochodzi od Boga, jak mówi list Jakuba 1:17.
And he withdrew his goodness because it was prepared for the devil and his angel, not for man.
On jakby wycofał swoją dobroć z tego miejsca, ponieważ to miejsce było przygotowane dla diabła i jego aniołów, nie dla człowieka.
But if man rejects Jesus, there is no other place for him to go.
Ale jeśli człowiek odrzuca Jezusa, nie ma dla niego innego miejsca.
Please hear me.
Proszę, wysłuchaj mnie.
You do not want to experience hell for even 1 minute, much less than an eternity.
Nie chcesz przeżyć piekła, nie chcesz tam trafić i nie chcesz tam być nawet przez minutę. Ale jedną sekundę po swojej śmierci, jedną sekundę po będzie już za późno.
But 1 second after you die, it'll be too late. You will not get a second chance.
Nie dostaniesz drugiej szansy, bo Bóg nas kocha i dał nam wolną wolę tutaj i możliwość dokonania wyboru.
Because God loves us, He gives us a free will to choose.
Proszę, zbadaj Biblię, Pismo Święte dla siebie samego.
Please investigate the scriptures for yourself so you can find the truth and avoid this place at all costs.
Tam możesz znaleźć prawdę i unikaj tego miejsca za wszelką cenę. Wiem, że to świadectwo było bardzo mocne, bardzo drastyczne, jeśli chodzi o szczegóły. I ktoś może zadawać sobie pytanie, jak kochający Bóg może do takiego miejsca posyłać ludzi. Ale tak jak powiedział Bill w tym świadectwie, piekło nigdy nie zostało stworzone, nie zostało przygotowane dla człowieka. Ono zostało przygotowane dla diabła i jego aniołów. I ludzie na własne życzenie odłączają się dzisiaj od Chrystusa, tkwiąc w świadomym, rozmyślnym grzechu, nie rozumiejąc w ogóle tego, po co przyszedł Pan Jezus Chrystus. Bill Wiese zachęcił do tego, aby każdy człowiek zgłębił Biblię, zgłębił Nowy Testament, aby dowiedzieć się, jak tego piekła uniknąć. Widzisz, większość ludzi w Polsce uważa, może ty również, że człowiek może zasłużyć sobie na niebo swoimi dobrymi uczynkami, że poprzez swoje zasługi jakoś może wkupić się do nieba. Ale to nie jest nauka Nowego Testamentu. To nie jest nauka, którą głosił Jezus i którą głosili apostołowie. W Ewangelii Jana 3,16 Jezus religijnemu przywódcy żydowskiemu Nikodemowi powiedział, że jeśli ktoś nie narodzi się na nowo, nie może wejść do Królestwa Bożego. A następnie powiedział, że Bóg tak bardzo umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Widzisz, jeśli uwierzysz dzisiaj w Jezusa Chrystusa, i to jest prawda, którą przekazuje nam Nowy Testament, jeśli uwierzysz w to, że On umarł za twoje grzechy i że On jest Synem Bożym, na którego spadła kara, którą powinieneś przyjąć ty i którą powinienem przyjąć ja, jeśli uwierzysz w tą prawdę, będziesz zbawiony.
To jest Ewangelia, którą głosił Jezus i którą głosili apostołowie. To jest Ewangelia, którą Jezus nakazał głosić apostołom, że każdy, kto wierzy w Jezusa Chrystusa, nie ujrzy śmierci. Każdy, kto wierzy w Jezusa Chrystusa, otrzyma przebaczenie grzechów. Nie możesz zostać usprawiedliwiony na podstawie swoich własnych uczynków, swoich własnych starań, na podstawie jakichkolwiek sakramentów, chodzenia do kościoła, przyjmowania komunii czy spowiedzi. Jeśli jesteś katolikiem, może te rzeczy ci służą w jakiś sposób, pomagają ci w twoim duchowym życiu, ale musisz rozumieć, że zbawieni jesteśmy poprzez samą wiarę, bez uczynków prawa, jak napisał apostoł Paweł w liście do Rzymian, że wierzącemu zaś, nie robiącemu, jego wiara bywa poczytana za sprawiedliwość. Zbawienie z wiary jest najważniejszym przekazem Nowego Testamentu. I również widzimy to zbawienie przez wiarę już w Starym Testamencie, kiedy Abraham uwierzył Bogu i zostało poczytane mu to za sprawiedliwość. W księdze Habakuka czytamy o tym, że sprawiedliwy będzie żył z wiary. Zbawienie z wiary widzimy na kartach zarówno Starego Testamentu, jak i na kartach Nowego Testamentu. Więc porzuć swoje własne wysiłki, przyjdź dzisiaj do Jezusa, przyjdź pod krzyż i powiedz: Panie Jezu, przyjdź do mojego życia, przemień je, uratuj mnie od moich grzechów. Ale przede wszystkim upewnij się, otwierając Nowy Testament, czytając to, czego nauczał Jezus, czego nauczali apostołowie. Upewnij się w tym, że rozumiesz, że jesteś zbawiony z łaski przez wiarę. Dlatego, że jak mówi list do Rzymian, wiara bierze się ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Boże. Nie możesz uwierzyć, jeśli nie dasz posłuchu temu, co jest napisane w Ewangeliach, temu, co jest napisane w listach apostolskich. Może uwierzysz ze względu na słowo, które ja tutaj cytuję, ale z doświadczenia wiem, że tak nie jest, że człowiek potrzebuje trochę czasu, żeby to wszystko przetrawić. Więc zachęcam cię, zrób dzisiaj swój własny research, zrób swoje własne przeszukanie Nowego Testamentu i zobacz, na podstawie czego człowiek jest usprawiedliwiony. Że możesz uniknąć piekła, nie musisz tam trafiać, jeśli dzisiaj oddasz swoje życie Jezusowi Chrystusowi, inaczej mówiąc, uwierzysz w Jezusa Chrystusa i w to, że On umarł za twoje grzechy na krzyżu Golgoty. Zachęcam, udostępnij ten przekaz dla osób ze swojej rodziny, swoich bliskich, swoich znajomych, którzy nie znają Jezusa, którzy może myślą, że żeby trafić do nieba, muszą być dobrymi ludźmi i to dla nich jest niedostępne, dlatego że ciężko im się zmienić, Dlatego, że wiedzą, że ilość złych uczynków, które zrobili, jest tak przytłaczająca, że może Bóg im nie wybaczy już, że muszą w jakiś szczególny sposób sobie na to zasłużyć, a ich po prostu na to nie stać, dlatego że grzech związał ich do tego stopnia, że nie potrafią po prostu czynić dobra. Ale chcę ci powiedzieć, że jeśli poznasz miłość Bożą, jeśli poznasz miłość Chrystusa, ona uwolni cię od więzów grzechu i będziesz żył sprawiedliwym życiem. Duch Święty w tobie zamieszka i poprowadzi cię do tego sprawiedliwego życia. Ale najpierw to, co musisz zrobić, to zrozumieć, jak bardzo Bóg cię ukochał. Tak bardzo, że dał swojego jednorodzonego Syna, abyś nie zginął, ale miał życie wieczne. Błogosławię cię, kimkolwiek jesteś, i do usłyszenia.